Witam Was serdecznie. Vlog serwisowy, narzędzie do filtrów na ekranie. Lecimy z tematem, a w nim znowu sieczkarnia, ale też nowe ciągniki na warsztacie. Go! Update sieczkarni. Słuchajcie, przekładnia kątowa jest już w maszynie. Zaraz Wam pokażę. Duży hydrostat, ten główny, który klient kupił używany, jest też już w maszynie. Jedyną osobą, która może powiedzieć dopiero, to Mariusz. Bo Mariusz, no tutaj on przeżywa bardzo straszne katorgi przez to, no bo nie ma tej maszyny i stracił najcenniejszy czas. Tak naprawdę to już jest po ptokach pewnie. Chociaż przypominam, jeżeli ktoś by miał jeszcze coś do skoszenia, to Mariusz się z wami dogada, o ile to nie będzie 200 czy 300 km stąd. A my jesteśmy pod Środą Wielkopolską. Słuchajcie, tu mamy przekładnię, to jeszcze trzeba domontować resztę tego sprzęgła z kołami pasowymi.
Słuchajcie, tam już mamy hydrostat duży, mały nawet już jest, zobaczcie, założony. No i teraz zostanie nam jeszcze, tam jest pompa nawet ta czterorzędowa. Taka ciekawostka, zostawiamy jeszcze starą pompę, ją wyczyściliśmy. Ona dostała po tyłku, ale tu jeszcze przeleci przez nią trochę opiłków, zanim ten układ się wyczyści i dopiero później zamontujemy nową pompę, jak już ten układ będzie z grubsza oczyszczony. Tu jeszcze nam coś zostało, to już nie pamiętam, co tu było. Aha, tu powrót jest oleju, z tego co pamiętam. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Zostały nam do pomontowania jeszcze, słuchajcie, ten zbiornik pierwotny, czyli ten, którego teraz widzicie na zdjęciu, jak poprzednio wyglądał. Teraz już jest po naszych przeróbkach, tu będzie rewizja. Inaczej są rozwiązane, słuchajcie, niektóre podłączenia, dlatego że niektóre w ogóle wyleciały. Tu widzicie, tu nie ma, a było, ale z kolei jest w tamtym zbiorniku, z tego co kojarzę. Zaraz sobie zobaczymy. Będzie tu chyba gdzieś dopiero przywiercone, z tego co kojarzę. Inaczej to będzie rozwiązane i rozdzielamy, słuchajcie, układy, tak? Osobno dajemy ten główny hydrostat i osobno dajemy resztę. Tutaj dodatkowa, słuchajcie, chłodnica, tam widoczna na ekranie teraz. Ona będzie nam chłodziła ten drugi obieg, a będzie chłodziła tylko ten obieg, więc powinna taka wystarczyć. No za chwilę to tak naprawdę trafi do maszyny i potem będzie nas jeszcze czekało jeżdżenie i dokuwanie węży, ale to już po prostu jak będziemy mieli wszystko pomontowane, to wtedy konkretne węże, konkretne końcówki popiszemy, porozrysowujemy sobie co jak. No i na pewno polecimy na Poznań. Tam jest taka firma na wylocie w stronę Świecka.
która tego typu rozmiary, jak tu widzicie na zdjęciach, czyli tego typu węże, nam po prostu pozakuwa w odpowiedniej tam, na odpowiednie ciśnienie i tak dalej, no bo to musi faktycznie wytrzymać. No i miejmy nadzieję, że maszyna lada dzień będzie już na chodzie, no bo musimy wjechać tu kolejnym pojazdem pod tytułem kombajn. Tutaj mamy 7810, nic Wam jeszcze nie powiem. Prawdopodobnie musimy rozebrać skrzynię, tam jest podobny przypadek jak w poprzednim ciągniku. No niestety te ciągniki chyba będą na to chorować, aczkolwiek tu się temat zaczął gdzieś tam przez taką trochę głupotę, bo wał się napędowy urwał, pękł krzyża, gdzieś tam popierdzielił blok, no i gdzieś tam od tego czasu może trochę gdzieś tam, nie wiem, czy zlekceważone, czy nie, może nie, może to złe pojęcie jest, ale tam po kilku dniach jakby któryś półbieg zginął, potem to niby się pojawiło, potem było dobrze długi czas, teraz znowu chyba coś się zaczęło dziać. No i tak kurczę, nie wiemy do końca, czy czasami po prostu tutaj nie jest przyczyną, że jednak jeszcze skrzynia dodatkowo tutaj zrobiła nam psikusa. Także to gdzieś Wam powiem w najbliższych gdzieś tam najbliższej aktualizacji pewnie, bo ciągnik prawdopodobnie jutro już będzie rozpołowiony. A że to siódemka, no to wiadomo, bez rozpołowienia tu się nie da zrobić nic. Poza tym ciągnik tak w miarę zadbany, bo to bardzo fajny egzemplarz, bardzo taki w kabinie w ogóle bardzo czysto, schludnie. Chłopaki tutaj dbają o niego. My już tutaj robiliśmy ten ciągnik, kilka rzeczy, zawieszenia, podnośnik. O, taka poprawka tutaj jest, znaczy poprawka. Tutaj był taki temat, że było kiepskie tłoczysko. Powiedzieliśmy to tutaj Jankowi, że złożymy to na tym, co jest, jeżeli to nie będzie trzymać, no to po prostu trzeba będzie to tłoczysko nowe zrobić i tak też teraz będzie, że teraz będzie na nowym tłoczysku to zrobione, tu już się nie da odwrócić, ale to będziemy gdzieś tam korzystali z dorobionego tłoczyska, raczej nie będziemy zamawiać oryginalnego w John Deere. Tu mamy, słuchajcie, 69,30, zaczynają się te ciągniki nam ostro zjeżdżać. Ten ciągnik do nas trafił kilka dni temu, chyba z 3, jakoś tak przed niedzielą. No i mamy tutaj taki problem, słuchajcie, że no niestety, ale układ wtryskowy totalnie zabity. Widzicie teraz na ekranie, co się dzieje.
A oprócz tego prawdopodobnie niestety będziemy musieli tutaj zwalić głowicę, bo wydostaje nam się dwutlenek węgla do układu. No i niestety, ale nic z tym nie zrobimy. Nic z tym nie zrobimy. No, żeby to dobrze było wszystko zrobione, no to trzeba będzie po prostu tą głowicę zwalić. Przy okazji będzie wyremontowana ta głowica, to też jej nie zaszkodzi. Tu turbosprężarka widzę, że była niedawno wymieniana, więc też dobrze. A tak poza tym zapierdziela ciągnik, to jest 50 w ogóle skrzynia. Fajnie jedzie, 11 rok chyba. No, przegląd P50 zrobiliśmy, tam też parę rzeczy wyszło. To też przedstawimy tu klientowi. No i tyle, nie? Tak to by było. No bogata wersja w ogóle. Jedynie nie ma elektrozaworów, widzę, ale tak to i amortyzowana kabina, i oś, i 50 na godzinę. Fajnie, naprawdę fajnie. No i tu jeszcze taki widok. 78,30 tutaj stoi o nas trochę ten ciągnik, bo czekaliśmy za płatnością, ale przy okazji przyjechał Joachim i robimy mu kaganiec, bo ktoś wcześniej no przesadził z mocą. Tam wyszło prawie 280 koni i tutaj dogadałem się z klientem, już teraz wpłacił te pieniążki, że po prostu no, zrobimy mu jeszcze tą moc tak jak powinna być, żeby ten ciągnik po prostu chodził, bo poprzednia ta wizyta u nas no niestety jest przez to, że ktoś z tą mocą przesadził, no i przez to pamiętacie głowicę, która pierwsza na razie w historii i pewnie no, podejrzewam, że długo, długo następnej nie będzie tego typu, no że po prostu się nie nadawała do naprawy, no bo była po prostu przegrzana <laughs> i popękała, a żeliwo jak popęka, no to niestety, ale nic już się z tym zrobić nie da. Plac nam się zapełnia, już wam idę pokazać. Przyjechał nam kolejny 7810 Marka. W sumie to te ciągniki to jakby się umówiły trochę, bo ten jest z tej samej okolicy i ten Marka też jest z tej samej okolicy, to są prawie że sąsiedzi, kilka wiosek obok, no i niestety tam się coś niedobrego wydarzyło ze skrzynią biegów. Tam straszne hałasy idą z półbiegów. Przydusza ciągnik, tam go mamy po prawicy, no i tamten to tam 99% w ciemno, że no niestety będziemy musieli go rozpołowić też. No to tak powiem wam, że no co, no ciągniki już 20-letnie, no i niestety, ale te skrzynie gdzieś tam trzeba będzie porobić. No ale z drugiej strony zrobią sobie to nam za 30, pewnie parę tysięcy, nawet trzeba będzie pewnie zrobić tam wszystkie sprzęgła ładnie, tak podejrzewam, no ale będzie przynajmniej porządnie zrobione. Słuchajcie, Marek już tu silnik kiedyś zrobił, tam się taka sytuacja wydarzyła, że już pamiętacie pewnie, bo to chyba nagrywałem, że no wtryskiwacz, nie? Co się rzadko zdarza przy tych silnikach ze zwykłym układem wtryskowym, no ale wtryskiwacz nam wytopił tłok i tam podlatywało kawałki, no i stąd były gdzieś tam stuki w silniku.
Zrobiliśmy silnik, ładnie chodzi, tam Marek mówi, że nawet grama oleju nie weźmie, także serce się raduje. No i zrobi teraz sobie skrzynię, także ten ciągnik no, będzie miał z grubsza odhaczony, a tam kombajn, no to tak jak mówię, jak wyjedzie sieczkarnia, no to wjedzie pewnie w to miejsce sobie kombajn. Dobra, słuchajcie, byłoby tyle. O, tam Joachim siedzi, działa nad programem sobie, a niech działa, nie będę mu przeszkadzał. Pewnie jak skończy, to mi da znać, to przyjdzie z fakturą. No i tyle. Działamy, działamy, działamy. My też jesteśmy po takim też okresie u nas zawsze troszeczkę urlopowym, bo sierpień jednak gdzieś tam ta druga połowa u nas już się zaczynają urlopy. Ja też chłopakom zawsze chcę dać ten urlop trochę w lecie, bo z drugiej strony no, urlopy tylko zimą to jest bez sensu. Też każdy chce rodzinę zabrać. Ja już pierwsze choroby nas zaczęły dotykać, takie no wiecie jakie tam. Nie będę nazw używał, bo ten film prawdopodobnie by nie dotarł nawet do 1/4 tych widzów, do których normalnie dociera. Także no niestety się to przesuwa. No i dużo, dużo jakichś takich dziwnych awarii. No pewnie tego będzie jeszcze więcej w następnych latach, no bo no sprzętu nowego, o ile przybywa, to, no to ten co jest też się starzeje i niestety, ale pewne rzeczy będą. Jak jeszcze z 2-3 lata temu robiliśmy na jesieni jedną skrzynię, tak teraz robimy skrzyni biegów 5-6, a pewnie w przyszłym roku zrobimy ich 10, no bo po prostu ciągniki są coraz starsze i trzeba to będzie przy nich zrobić. To jest tak jak rozrząd w samochodzie, no ileś tam można przeciągnąć, ale on w końcu się rozpadł pewnie. No i to jest tak samo, no w pewnym momencie niestety ta skrzynia gdzieś tam, któreś sprzęgło najsłabsze, przeważnie do jazdy w przód, gdzieś tam na rewersie, hamulcu też rozsypie się po prostu, bo to są największe przeciążenia. No i niestety, ale no trzeba to zrobić, a żeby zrobić, to trzeba to zrobić od A do Z, bo nikt nie będzie chciał na pewno planowo do tej skrzyni w najbliższych 10, a najlepiej to 15 latach zaglądać. No i koniec, tak? Tak to by było, słuchajcie. Ja kończę, lecę, bo mam jeszcze kupę spraw związanych z budową, którą robimy. Budujemy takie zaplecze sobie właśnie do hali serwisowej, plus taka kotłownia, bo tam nie mieliśmy kotłowni takiej z prawdziwego zdarzenia. A że palić będzie można wszystkim w tym roku, no to tym bardziej jest zachęta, żeby ten piec odpalić, bo no, palić jest co. <laughs> A to oczywiście żart. No i muszę tam dopiąć kilka tematów, tak żeby przed takim no, mega już sezonem być, powiedzmy o inaczej, na mega sezon taki już gdzieś tam listopad, grudzień, żeby ta kotłownia ruszyła, a póki co no to nie mamy jeszcze nawet konstrukcji, <laughs> zrobione i co prawda już się robi, ale no muszę właśnie iść dograć płyty, no i gdzieś tam zorganizować transport na kocioł, który gdzieś tam udało mi się kupić używany. Muszę go gdzieś tam no, znaleźć jakąś spedycję, żeby mi go po prostu przywiozła. Dobra, słuchajcie, to tak z naszych tutaj takich też tematów, no pozaserwisowych, ale widzicie, takie rzeczy też się muszą wydarzyć czasami we firmie, nie tylko... No ja bym chciał żyć samymi tutaj naprawami i tak dalej, tym co się dzieje tutaj na serwisie, bo to by szło jeszcze lepiej, no ale niestety czasami muszę się wyłączać, no i niestety, ale muszę zrobić coś innego, co nawet nie jest związane w ogóle z biznesem jako tako. Trzeba po prostu gdzieś tam, nie wiem, postawić kawałek wiaty takiej powiedzmy, czy tam w jakiejś kotłowni zainwestować, że to już od razu się robią setki tysięcy z tego. A czy my będziemy naprawiać więcej maszyn przez to? Może pośrednio tak, bo na pewno, słuchajcie, chcemy przez to pomieszczenie odciążyć halę na pewno z różnych, o, tego typu stóp, wózków, które na przykład po naprawie ciągnika są puste i stoją na hali, a normalnie wyjadą obok do pomieszczenia tutaj za ścianę. Czy jakieś tam osłony od maszyny, o, tu jest zdjęta osłona od maszyny, ona normalnie tu nie będzie stała, tylko będzie stała za ścianą, z drugiej strony ściany i tak dalej, i tak dalej. Tego typu regałów w ogóle tu nie będziemy mieli na hali, jakiś tu o, kostek tych klocków drewnianych też, to nie jest miejsce na klocki i tak dalej, tu jakiś wózek od rozjeżdżania, no nie może tego być. Na hali ma być prosto, schludnie, czysto, zero gratów. Jedynie o, coś tam na ścianie, to tak, to ja dopuszczamy coś takiego, że gdzieś tam będziemy jakiś łańcuch zawieszony, coś, bo to nie zajmuje miejsca, jakieś kosze na śmieci, tak, ale nic poza tym, słuchajcie, bo <laughs> po prostu nie chcemy, tak? Chcemy, żeby było tutaj schludnie, czysto, jak najwięcej przestrzeni, bo to na pewno będzie wpływać i na pewno wyrysujemy sobie, słuchajcie, wreszcie takie te linie żółte, które będą nam pomagały się zawsze ustawiać ciągnikami mniej więcej w tych samych miejscach, bo widzimy, że pewne miejsca na hali u nas super się sprawdzają i wtedy jak się w takim miejscu stanie ciągnikiem czy kombajnem, to wszystko wtedy idzie tak jak powinno, nic nikomu nie koliduje, nie zastawia, nie utrudnia chodzenia. No i też się, słuchajcie, trzeba takimi rzeczami zająć, bo to gdzieś tam pośrednio też wpływa. A po drugie, no jak nas widzą, tak nas piszą. Jak ludzie też będą tu widzieć porządek, to też będzie co niektórym łatwiej nam powierzyć sprzęt. Dobra, słuchajcie, lecę zamawiać płyty. Zapraszam na piątek do Karola. A ja się z wami żegnam i zapraszam do mnie na wtorek na kolejnego vlogasa serwisowego. Cześć!